Teraz porozmawiamy o krzywej sytuacji polskiego streamera I R L, czyli Frania, który zwykle prowadzi content na mieście i widzowie go trolują. Na przykład wysyłając mu dotacje, które lecą z głośnika,
Siema Franio, ostatnio tak sobie myślałem, dlaczego Legia jest najlepszym, żartowałem, jebać Legię, jebać Legię.
Siema.
albo uprzykrzają mu życie, dzwoniąc do restauracji, w której aktualnie przebywa. Taka sytuacja miała miejsce podczas niedzielnego streama z Wrocławia, gdzie Franio poszedł do restauracji, ale po kilku minutach podeszła do nich kobieta podczas
Co to za dziewczyna? Taka streamerka też? Czy po prostu jego znajoma?
niedzielnego streama z Wrocławia, gdzie Franio poszedł do restauracji, ale po kilku minutach podeszła do nich kobieta z obsługi, wypraszając Frania oraz dziewczynę, ponieważ poinformowano restaurację, że streamer zajmuje się treściami pornograficznymi.
To jest mi to jest wyłączone.
Po wszystkim kelnerka domaga się zapłaty w momencie, kiedy nie otrzymali zamówienia, a jednocześnie wypraszała ich z lokalu.
Rozumiem, że uregulują Państwo zamówienie, które złożyli.
No nie no, skoro nie możemy nagrywać i nic nie dostaliśmy, no to...
Proszę pana, ale pan zamówienie złożył. Był pan świadomy tego, a to, że pan jest świadomy tego, że nagrywa pan, to już swoją drogą. Czy mogę prosić o wyłączenie?
A było ostrzeżenie jakieś o tym, że nie można nagrywać w tym miejscu?
Przepraszam bardzo, ale pan nie zna prawa?
A ja znam, ja znam doskonale prawo. No ja po prostu mogę wejść i tyle.
To wszystko poskutkowało ogromną lawiną negatywnych opinii na Google.
A co to za była ta?
W kolejnej restauracji stało się dosłownie to samo. Gdy usiedli przy stoliku czekając na zamówienie, dwie panie z obsługi podeszły do Frania z identycznym problemem.
Państwo nagrywają jakieś tam nieodpowiednie treści i niestety nie możemy Państwa tutaj gościć.
Z rozmowy wynikło, że kilkakrotnie dzwoniono, informując lokal o treściach pornograficznych, którymi rzekomo zajmuje się streamer.
Nie no, bo
Aha, że on niby przychodził i, i co? I, po, i w restauracji peklował tą dziewczynę, tak?
Jeśli chodzi o security, korzystamy tutaj usług z byłego ochroniarza także.
Nie no, kurestwo tak szczerze. To jest jego dziewczyna, aha, okej.
na żywo po prostu nas ogląda ponad dziesięć tysięcy i ludzie lubią sobie tak zadzwonić.
I za każdym razem było to mega niezręczne.
Przepraszam najmocniej, ale nie możecie nagrywać, także...
A, no dobra.
W sumie to kumam decyzję restauracji, bo pewnie dostawali lawinę telefonów od trolli, która zwyczajnie blokowała im linię z normalnymi klientami. Więc nieważne, czy oni tam robili treści pornograficzne, czy zwykłą recenzję jedzenia, przeszkadzało to w czyimś biznesie. Opinie widzów w tej kwestii są podzielone. Nie mam się Franciszek, kurwy są wszędzie, szkoda majeczki. Frania, może to dobry moment, aby się zastanowić nad swoim głupim zachowaniem. Jeśli ktoś nie chce być nagrywany albo miejsce ma w regulaminie zakaz, to nie nagrywasz. Ładnie płacisz za rachunek i przepraszasz. Innym gościom mogło to przeszkadzać i zgłosili to do obsługi, nie byłeś tam z tego ostatniego tygodnia może spaść.
Friz poniża Genzie, zobaczmy.
Muszę z wami porozmawiać o ostatnich naprawdę niepokojących materiałach Friza, szczególnie patrząc na to, do jakiej grupy dociera on oraz jego grupa Family Friendly Minionków. Friz od lipca zeszłego roku prowadzi serię na swoim kanale pod tytułem Za ile to zrobisz, w której to udział bierze głównie ekipa Gen Z i w pierwszych dwóch materiałach wyemitowanych sześć miesięcy temu mogliśmy zobaczyć raczej standardowe wyzwania, takie jak opalanie natryskowe, piercing, zjedzenie ostrej papryczki czy dziesięć tysięcy kalorii. Bez katastrofy, ale wiadomo, że w takim formacie odcinków te Poprzeczka trzeba będzie co odcinek troszeczkę podnosić, bo przecież kolejny odcinek nie może być słabszy od poprzedniego. W połowie stycznia Friz wrócił do tego formatu, jednak wyzwania zrobiły się po prostu obrzydliwe i nawet niebezpieczne dla uczestników. Można było tam zobaczyć na przykład zakopanie w śniegu na pięć minut. W tym fragmencie miło byłoby zobaczyć jakieś ostrzeżenie dla dzieciaków, żeby na przykład nie powtarzały tego, bo jak jedenastoletni Dorian wpadnie z kolegą na pomysł, żeby przebić challenge Friza i siedzieć w śniegu nie pięć, a dziesięć minut, to może się to skończyć na przykład hipotermią. Serio, napis, ostrzeżenie, cokolwiek zrobiłoby tutaj robotę. Mieliśmy też picie jakiejś dziwnej mikstury, po której uczestniczka miała problemy żołądkowe, czyli po prostu sraczkę, i pokazywała filmiki ze swoich kiblowych przygód. To znaczy po prostu jak sra.
Ja pierdolę, kurwa, ty. Ale zjeb. Kto to ogląda?
To jest właśnie dźwięk przegranej.
Kurwa, obrzydliwe. A skoro mowa o...
Ja pierdolę, jak możesz nagrywać jak srasz, stary? Ja bym zrozumiał, że to zrobił Take Fan, kurwa, albo jakiś inny, kurwa, obrzydliwy ten. Znaczy, oni i tak nie są jacyś super wybitni, bo, no, no wiecie, no, ja z córką Borixona nagrywałem, jak wpierdalała karmę dla psa, nie? To też jest pojebane, że mnie na tym YouTubie już drugi rok nie ma. A oni nadal mi, kurwa, podpierdalają pomysły z dwa tysiące piętnastego roku, nie?
Jeden typ zdecydował się dobrowolnie nosić pampersa i defekować się w niego przez kilka dni za kilka stówek.
Nie mam pojęcia, skąd wiedzieć, że mam pampersa, ale proszę bardzo.
Ej, dobra, ogólnie leję.
Ale cicho.
Osin, osin, osin.
Jest! Robi się! I musisz w tym chodzić!
Serio, wy coś takiego oglądacie?
Ty no, ale szczerze? Przynajmniej nie musiałem iść do kibla.
Nie wiem, czy ja jestem dziwny, ale tak się dać upokorzyć, żeby zabawić dzieciaki, czy spełnić jakieś naprawdę dziwne fantazje Friza. No nie wiem, no gratuluję. Nawet dzieciaki prowadzące fanpage Gen Z uważają, że ten czosnek nie ma do siebie żadnego szacunku i poniża się za odrobinę pieniędzy i popularności. Nie rozumiem, jak można dać się upokorzyć za kasę. Zgolenie głowy, brody, spoko, ale sranie w pieluchę, narażanie swojego zdrowia i
Znaczy, no kurwa, no paradoksalnie to Karolkowi, kurwa, wy, wytykali challenge, w którym żygał, tak? Chuj, że ten challenge robiło jeszcze pięćdziesiąt innych osób, ale srać pod siebie w pieluchę, no to kurwa, to jeszcze nie widziałem, nie?
Pojawił się też challenge z pijawką, która najpierw została włożona do pępka, a później pijawka została położona na penisie uczestnika.
Muszę to widzieć z bliska, no chodźcie, dobra jest. Cicho, to jest Jackass prawdziwy. Boli? Boli, boli.
No co wszyscy reagowali
Serio, kurwa, on im kutonga pokazuje? Co to kurwa jest? A ten kurwa, co mu się stało? Chemioterapię bierze, czy co? Czy mu zapłacili pięćdziesiąt złotych?
śmiechem, nagrywali, robili zdjęcia.
Czemu się śmieje z tego, że... Co jest z tym fa... Ja pierdolę, ty! Chłopowi <laughs> nagrywają parówę z pijawką.
Wiadomo, normalizujmy dzieciakom fotografowanie nagich znajomych, na pewno dobrze się to może zestarzeć. Ten sam chłop w białych włosach był też wydepilowany w salonie przy wszystkich. Oprócz nóg mieliśmy też na przykład włosy łonowe, czy na
Co on kurwa lubi chujem świecić kurwa przy znajomych, czy co?
odbycie.
Najgorsze jest to, że ktoś to musi montować, żeby to zblurować, kurwa.
A, został mi klej, boli!
Wszystko było nagrane z nałożoną cenzurą. Ja nie wiem, co tam się odkleiło w obozie Friza, ale naprawdę obrzydliwe
Ej, to jest kurwa szokujące, ty. Kurwa, byłbym zszokowany, jakby to Bungie zrobiło, ale kurwa to Friz zrobił, ty. Friza oglądają kurwa czterolatkowie. Co jest?
i bulwersujące są te odcinki. W duży dyskomfort wprawiły mnie też te miniaturki. Mamy tam na przykład e, Friza siedzącego obok kibla ze śmierdzącą pieluchą, motyw ran, jakichś wychodzących robaków z rąk i twarzy. Co ciekawe, to z tymi robalami mamy nawet kilkanaście wersji tej miniaturki. Frizu chyba testował, która jest najbardziej szokująca dla widzów i najlepiej się przełoży na kliki. I wiecie, to nie są gołcy czy jackasi z jakąś starszą publiką. Nie ma tam oznaczeń osiemnaście plus czy żadnych ostrzeżeń na odcinkach.
Ja pierdolę.
Wiadomo, że ich grupa docelową są dzieci, co widać po eventach, produktach, czy samych naprawdę przerysowanych i czasami żenujących reakcjach tych uczestników.
Robimy do... Piąteczka! O! Łącznie!
Ty się zastanów, Free.
Ty okłamałeś czterdzieści milionów Polaków prawie.
Naprawdę, z tego się robi jakiś Team X Reborn. Nie jestem pewien, czy ci uczestnicy dobrowolnie się poniżają, bo zdobędą na tym
Jeśli chodzi o security, korzystamy tutaj usług z byłego ochroniarza pięćdziesiąt, że będzie zawsze podpięty.
Co to kurwa jest, stary? Ej, odjebaliście w pizdu, kurwa, ty. I ona mu tak na odbyt patrzy. Nie, no kurwa, ja pierdolę, ty. Ja wam, ja wam pokażę, że natural by nawet tego nie zrobił, nie?
Słucham.
Ty, mam do ciebie pytanie.
No.
Bo Rafał chce nagrać taki...
Nie, nie jestem gejem.
<laughs> Nie, nie, nie.
Nie jestem gejem.
No nie gejem, kurwa!
Od razu. No to słucham, kurwa, no.
Słuchaj, bo Friz nagrał, tak, Friz nagrał taki odcinek, że robią jakieś tam rzeczy za pieniądze, nie?
No.
I byłbyś skłonny...
Nie.
<laughs> No kurwa! Daj mi powiedzieć!
No nie, zjebie, rozumiem, że nie.
No daj mi powiedzieć!
Dobra, mów, no. No mów.
Wdepilowałbyś sobie odbyt przed kamerą za dwieście złotych?
Ja mam wydepilowany, wydepilowany mam.
A położyłbyś sobie pijawkę na kutonga?
Nie.
A chodziłbyś w pampersie trzy dni?
Dobra, jak chcesz mnie zaprosić za randkę, to od razu mów, a nie wymyślasz jak.
Dobra, będziesz srał w pieluchę przez trzy dni, czy nie?
Nie, chcesz mnie zaprosić na randkę, to mów od razu, misiu. Tyle.
Nasrasz w pieluchę?
A zaprosisz mnie na randkę?
A dasz nagrać sobie kutonga, kurwa, na pijawce?
Ja mogę, słuchaj, ja, słuchaj, ja mogę zrobić takie coś. Jeden murzyn versus dziesięciu gej. I ty tam będziesz występował. Może być?
Dobra, dobra, jesteś spierdolony. Miłego wieczoru.
<laughs>
<laughs> Ja pierdolę, kurwa, no nie mogę. No.